Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i od razu przepraszam, że się do Was nie odzywam tak często, jakbym chciała, ale naprawdę nie mam na nic czasu. Tu latam jak zwariowana w tej z powrotem i wokoło i tyle rzeczy jest do zrobienia, a czasu w ogóle na nic nie ma. Jeszcze y, wyszła mi taka niezapowiedziana podróż w jedno miejsce, więc to już w ogóle było nieplanowane. Moje trzy nowe kalendarze adwentowe. Oczywiście dwa są, y, ogólnie wszystkie są od mojej siostry. I pierwszy, który mi wysłała, jest to kalendarz adwentowy zdrapka za dwadzieścia pięć złotych. Ręcznie robiony, to znaczy moja siostra te pudełeczka zakupiła, ale zawartość wsadziła sama. Także jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. I słodyczami takimi retro z dzieciństwa, o którym Wam mówiłam. Tylko przepraszam za jego tutaj e, wykonanie, wgniecenia i tak dalej. I tak jak Wam wspominałam, wyszła z tym taka dosyć e, dziwna historia. Otóż dosyć dawno, bodajże pod koniec listopada, moi rodzice wysłali do mnie paczkę. I ja dosyć długo na nią czekałam, wręcz y, za długo. Oczywiście otrzymaliśmy specjalny numer, po którym mogłam tą paczkę śledzić w internecie. I tam niestety wpis zatrzymał się na szóstego grudnia, że paczka wyleciała z Polski do Anglii i na tym jakikolwiek kontakt, informacja się kończy. Ja mówię, coś jest nie tak, dlaczego tak jest? Ja tej paczki nie mam. Moi rodzice wysłali ją dosyć dawno, a ja nie mam. I powiem Wam, że odezwał się do mnie jakiś czas temu właśnie pan z w ogóle z innego miasta niż ja mieszkam i mówi do mnie, ja mam pani paczkę. Ja mówię, ale jak to pan ma moją paczkę? A on mówi, no tak, na pani paczce był naklejony mój adres. Ja w ogóle w szoku, mówię, jak to się w ogóle zadziało, jakim cudem. No i wyszło na to, że jego mama wysyłała paczkę w tym samym czasie co moja i prawdopodobnie w naszym mieście właśnie w Polsce doszło do jakiegoś zdarzenia, nie wiadomo do jakiego, że właśnie odkleił się adres z jego paczki, ktoś nie sprawdził, nakleił pa- jego adres na moją paczkę i dlatego ten pan otrzymał moją paczkę, A za to ten pan ma paczkę bez adresu, która gdzieś po prostu jest, nie wiadomo gdzie i ciężko ją znaleźć. No powiem Wam, że paczka była bardzo zniszczona. Oczywiście y, taką paczkę ten pan już otrzymał. Była bardzo zniszczona, stąd właśnie te zniszczenia na tym kalendarzu, ale ogólnie jakichś większych strat nie było, także tak to jest, jak się wysyła paczki z Poczty Polskiej. Więc kochani, strzeżcie się, nie wiem, lepiej dopłacić te pięć złotych więcej i wziąć sobie kuriera niż właśnie taką pocztę, bo sami widzicie, jakie są problemy. No niestety musiałam jechać, odebrać, zmarnować czas, paliwo. No ale fajnie, że chociaż są te kalendarze, także kochani, żeby nie tracić czasu, zaraz sobie je otworzymy. I otworzymy dzisiaj dwa okienka, będzie to dziesiąte i jedenaste. Musimy jakoś starać się nadganiać ten czas. Pierwszym kalendarzem będzie nasz kalendarz z drzemami i marmoladami. I tutaj numerek dziesięć już mam na górze. Zobaczymy, co jest. I w dziesiątce trafiła mi się marmolada pomarańczowa. Zobaczcie sobie, tak się prezentuje. I zaraz za tym jedenastka, również marmolada pomarańczowa. Także szkoda, że nie ma nic truskawkowego. W kalendarzu ciasteczkowym dziesiąteczkę mamy na samym dole. I tutaj już przeczuwam, że może być właśnie łezka, zgadza się. I powiem Wam, że one są przepyszne, także jeżeli macie z jakąkolwiek styczność z tą firmą, to jak najbardziej polecam. I numerek jedenasty mamy tutaj, to również małe okienko i również kolejna łezka. Także szkoda, że jak na razie mamy same powtórki. A co do powtórek, to ten kalendarz jest tego jak najlepszym przykładem. Numerek dziesiąty mamy taką emotikonkę z okularkami i tutaj oczywiście nasza słynna pralineczka. I jedenastka, zobaczcie, jaka minka smutna, zapłakana. I tu również pralineczka. I nasze kule do kąpieli, tu mamy dziesiąteczkę. Oj, ciężko to otworzyć, może wypchnę to jakoś. Uuu. Zobaczcie, w ogóle wykonanie tego kalendarza jest tragiczne i woła o pomstę do nieba, ale w dziesiąteczce trafiła nam się taka kula, dosyć jasna i to o zapachu mango. I numerek jedenasty. Oj, tutaj sobie mamy tutaj. Zaraz zobaczymy w jedenastce. I w jedenasteczce mamy jasno różową, także prawdopodobnie będzie to truskawkowa. Aż z piankami. Tutaj sobie od razu wyciągnę dziesiąteczkę i jedenastkę. Dziesiąteczka to taki bardzo fajny, zobaczcie, bałwanek. I zobaczymy, co my mamy tutaj w środku.
A tutaj mamy właśnie taką fajną bałwankową pianeczkę, prezentującą się właśnie tak. I zobaczymy przy okazji jedenastkę. Jedenastka również ładnie wygląda, zobaczcie, naprawdę mi się podoba ta szata graficzna tutaj. A jeszcze lepiej podoba mi się szata graficzna tej pianki z napisem Love. Dla Was zobaczymy najpierw dziesiąteczkę. I w dziesiąteczce mamy masełko do ust Nivea, wanilia i makadamia. I tak oto prezentuje się to masełko. Jest to masełko z mojego kalendarza adwentowego Nivea. I jedenasteczka, zobaczymy, co my mamy tutaj. Zobaczcie, zostało jeszcze jedno okienko i kalendarz dla widzów niestety się kończy. A tutaj mamy batonik Cadbury i gąbeczka do twarzy Nivea. I tak oto prezentują się właśnie te rzeczy. Tutaj mamy batonika z Cadbury, on jest taki mleczny. I tutaj mamy tą gąbeczkę z Nivea, ona również jest z kalendarza adwentowego Nivea. Kalendarz z Disneya, zobaczymy dziesiąteczkę. I w dziesiąteczce kolejny w miarę jakiś duży produkt. Po ciężkich trudach wyciągnęłam i mamy tutaj body wash, oczywiście również z brokatem o zapachu truskawkowym. I tutaj już widzę właśnie naszą jedenastkę. I kochani, ten kalendarz również dobiega końca. Tutaj mamy jedenasteczkę i coś naprawdę fajnego, coś co mi się podoba. Mamy tutaj pomadkę do ust truskawkową, ale wiecie co? Zobaczcie, ona jest brokatowa. I nasze herbatki, już widzę z oddali dziesiąteczkę i mamy tutaj hibiskus, także jest to naprawdę super smak, super herbatka, jak najbardziej się z tego cieszę. I numerek jedenasty mamy tu na dole, troszeczkę mi się wygina ten kalendarz, ale mam nadzieję, że go widzicie. I w jedenastce mamy, o, widzicie właśnie, o, zamknęło się. Mamy tutaj zieloną herbatę o smaku jaśminowym. Zobaczymy, co tym razem ciekawego w naszych kolczykach i dziesiąteczka jest na samej górze. I w dziesiąteczce trafiły nam się takie piękne, srebrne, zobaczcie, płatki śniegu. Bardzo mi się podobają i fajnie wyglądają. I jedenasteczka tuż obok, ups, ups. I w jedenastce mamy takie ładne, złote kokardki. No kochani, to jest ostatni taki kalendarz z naszych starych kalendarzy i zaraz weźmiemy się za te nowe. A tymczasem w dziesiąteczce mieliśmy takiego bałwanka, a bałwanek oznacza, oj nie, nie bałwanek, pingwinek. Przepraszam, mamy pingwinka, który y, oznacza w naszej księdze cynamon i takie nuty orzechowe. I w jedenasteczce mamy aniołka, a aniołek oznacza Christmas Sake. To jest taki bardziej zapach taki świąteczny, zwykły. Sobie pierwszy ten kalendarz i właśnie zobaczcie, o tych właśnie takich e, wzgnieceniach mówiłam. On tutaj też również jest taki zgnieciony, tutaj zobaczcie również.
Ale ogólnie wszystko jest pozamykane, także nic nie widziałam. I myślę, że na razie zaczniemy sobie otwierać ten kalendarz po prostu wedle kolejności, czyli dziesiątkę i jedenastkę, a jak już skończymy wszystkie kalendarze, to otworzymy sobie je od początku, także o to się nie martwcie. I jest to kalendarz ze sklepu Action. Z tego co wiem, kosztował szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i nie wiem, czy on jeszcze jest, ale możecie sobie zobaczyć. On mi się bardzo spodobał, dlatego poprosiłam siostrę, żeby mi go zakupiła. I numerek dziesiąty mamy tu na górze. Jestem ciekawa, co tutaj będziemy mieć. Uuu, zobaczcie, w dziesiąteczce trafiło nam się pięćdziesiąt mini cukiereczków i one są z sokiem owocowym. Powiem Wam, że ja kojarzę te cukiereczki, ponieważ tutaj w Anglii one są bardzo popularne, z tym, że opakowanie jest troszeczkę inne, ale jak najbardziej sobie je przetestuję. Jedenasteczka taka dosyć szczuplutka, także tym bardziej jestem ciekawa, co tutaj mogło im się zmieścić. I w jedenastce, ojej, pamiętacie takie cukiereczki mini? Zobaczcie, takie pudrowe ruloniki i pamiętam, one były właśnie w sklepiku szkolnym, także jak najbardziej jestem z nich zadowolona. Moja siostra tutaj y, poukładała wszystko numerycznie od jednego do dwudziestki czwórki, tylko że teraz potrzebuję otworzyć numerek dziesięć i jedenaście, więc dajcie mi chwilkę, ja sobie powyciągam wszystkie te pudełeczka, żeby się dostać do tej dziesiątki i jedenastki. Udało mi się wyciągnąć dziesiąteczkę i jedenastkę. Swoją drogą zobaczcie, jakie to są fajne pudełeczka, również do takiego wielokrotnego użytku, nawet na następny rok. Ale jestem bardzo ciekawa, co moja siostra włożyła mi na przykład w okienko numer dziesięć. A w okienku numer dziesięć mamy, zobaczcie, taką maseczkę z Isany i jest to maseczka, jak widać, na dwa razy. I jest to Hydro Booster, jest to taka maseczka nawilżająca do bardzo suchej skóry. Także jestem mega z niej zadowolona, bo właśnie moja skóra w okresie takim zimowym bardzo się przesusza. Także jak najbardziej produkt na plus. I zobaczymy od razu jedenasteczkę. A w jedenasteczce mamy cukierasy. Zobaczcie, ile cukiereczków, tutaj już nic nie ma. I to są, kochani, takie likworki nalewkowe o smaku cytrynowym. Mam nadzieję, że tą zdrapeczkę w miarę widać. Prezentuje się ona właśnie tak i z tego, co tutaj widzę, musimy zdrapać pola gry z liczbami od jednego do dwudziestki czwórki, znaleźć prezent i wygrać przypisaną do niego kwotę. Wie także, kochani, zatrzy-, zatrzymajmy, trzymajmy kciuki i mam nadzieję, że tutaj nam się uda coś wygrać. I numerek dziesiąty mamy tutaj. I w dziesiąteczce trafił nam się, kochani, zobaczcie, renifer. Także tutaj na pewno nic nie ma, więc mam nadzieję, że może jedenasteczka.
A niestety w jedenastce trafiła nam się świąteczna karteczka, czyli tutaj również nic nie ma. Mam nadzieję, kochani, że kalendarze Wam się podobały i tak Wam powiem, że w ogóle dzisiaj e, spontanicznie postanowiłam iść sobie na automaty. Oczywiście to jest tylko dla dorosłych, nie dla dzieci. Postanowiłam wrzucić sobie pięć funtów i zobaczyć, czy poszczęści mi się chociaż troszeczkę. Wiecie, każdy ma nadzieję, że, na, że coś wygra, no ale niestety nie wyszło. W każdym razie możecie sobie to teraz zobaczyć.
And the sun went down as across the river, and the town lit up. The world got still. I'm learning to fly, but I ain't got wings. Coming down is the
Wiadomo, jak to jest. Przegrana niestety trudno, dlatego pomyślałam, że warto też coś fajnego przekąsić. Najpierw sobie zrobimy zwycięzcę numerka dziesiątego, także teraz będzie numerek dziesiąty. A jest to Karolina Nowak, która napisała adwent. Także Karolinko, serdecznie Ci gratuluję i bardzo Cię proszę o wysłanie adresu. Zobaczymy, kto tym razem wygra i zwycięzcą jest Stasia Kosowska, która napisała: chcę wziąć udział, adwent. Kochani, będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapominajcie o łapeczkach w górę. A ja oczywiście dalej ponawiam swoją prośbę o wysyłanie, kochani, Waszych adresów. Jak wiecie, chcę wysłać Wam te rzeczy, a niestety bez adresów się nie da. I kochani, jeżeli ktoś w miarę szybko mi tego adresu nie podeśle, no to niestety, ale ja tych rzeczy nie wyślę. No, choćbym chciała stworzyć ten adres, go nie stworzę i nie będę miała takiej możliwości. A szkoda, żeby Wam te rzeczy przepadły, bo przecież je wygraliście, kochani. Także sprężajcie się, wysyłajcie adresy, adres e-mail macie w opisie na dole. Także jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się ciepło. Pa!